Siemanko wszystkim, z tej strony Arikson, witam was w drugim odcinku z naszej serii z mister Adamo piętnaście, czyli Małe Polskie Gospodarstwo. No i jak już widzicie, jest właśnie z nami Adam, więc przywitaj się.
Elo, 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 cześć, cześć.
No i ogólnie y, u Adama ostatnio y, na odcinku była orka na dwa ciągniki i jak obiecywaliśmy, dzisiaj w odcinku u mnie będą żniwa, tak więc Adam, otwórz tutaj wrota naszej.
To, co, naj, co najlepsze to do Arka. Tak czułem. No ale dobra, niech ma chłopak.
<laughs>
Niech ma chłopak tą naszą czerwoną strzałę tutaj do zabawy.
Nie no, później się zmienimy przecież. Czekaj, tu muszę wejść jakoś. Hyc.
Boże, myślałem, że cię zgniatłem normalnie tutaj przy, przy, przy murze.
Zgniotłem. Dobra, ogólnie
Zobaczymy. Wyjeżdżaj, Stasiek, wyjeżdżaj.
wyjeżdżamy powoli, powoli. O.
Wolniej, wolniej, bo muł bierze.
Mówię, że ogólnie ludzie nie pisać w komentarzach, że to jest edit Bolusiowo V sześć, no bo to jest edit Bolusiowo V sześć, właśnie.
Bo każdy to wie, że to
My specjalnie tą mapę zedytowaliśmy sobie sami pod...
szczerze, szczerze to nawet nie trzeba być jakimś mistrzem w ogóle farminga, żeby to zauważyć.
No, dobra, Adam, weź tam zapnij.
Stój, podłączyłem.
Eee, dobra.
Podłączyłem. Na raz poszło, jak to się mówi. No i, i teraz jedź.
No i ogólnie, Adam, co proponujesz, rzepak czy jęczmień?
Koś. Myślę, że rzepak u ciebie byłby chyba numerem jeden. Nie wiem czemu, ale mi się tak zdaje.
Tak, no to pojedziemy, no to, to pojedziemy sobie na takie pole tam troszeczkę. Moment, żeby nie zahaczam tam nigdzie? E, nic nie, nic nie jedzie, dobra.
Nie, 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 jedź, do ty chłopie, masz, masz tyle luzu, że mógłbyś tam kuniem jeszcze wyjść.
<laughs> No i ogólnie pierwsze, pierwsze żniwa fara.
Ale easy. Pierwsze koty za płoty.
No i tutaj jest to pole, także nie tak daleko. No Bolusiowo V sześć, tam ludzie nawet pisali, w której minucie jest widać znak, więc nawet tutaj wam pokażę, proszę bardzo. <laughs> Ej, słysz-, słyszałem, jak otwierasz drzwi w sześćdziesiątce ogólnie.
Tak, no przecież to fajnie. Ogólnie nasza sześćdziesiątka idzie do takiego generalnego remontu, więc prawdopodobnie przez okres pomiędzy odcinkiem tym u Arka, a u mnie e, będzie właśnie przerwa, której będziemy robić tą sześćdziesiątkę, bo ona naprawdę wygląda masakrycznie.
Dobra. A, jeszcze nie rozłożyłem. Okej.
Przecież jakby tu policja jechała, to nawet by to dołączone do ruchu nie było, więc Boże, Arek w las to
Eee, idzie, słuchaj. Ej, szybko, powiem ci, zapierdziela. Wąski header, ale idzie. Coś jak Bolka Ferguson. <laughs> Ej, osiem, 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 dziewięć na godzinę, to jest trochę za szybko chyba.
wąski, wąski.
Ale w sumie, jak, jakbyśmy mieli jechać pięć na godzinę z takim headerem wąskim, to powiem ci, że...
No nie, no co to nie, myślę, że akurat to jest chyba w sam raz do, do niego.
Eee, no zobacz. Człowieku. Rzepak czarny jak smoła, to wiedz, że coś się dzieje. <laughs>
A ja. To sobie koś na spokojnie, tutaj przyczepa już stoi sześćdziesiątką na, wiesz na czym, na, na polu.
Na podwórzu. <laughs> O, staniemy sobie, żeby wszystko widzieć tutaj.
Na podwórzu też.
Eee, no powiem ci.
A fajnie cię widać z tego, z gospodarki, jak tam na polu ciśniesz.
Ta?
Na górce teraz jesteś, zajebiście to wygląda.
Ale zapierdziela ten Fahr. No i ogólnie ludzie, miał być, miał być odcinek wczoraj, ale zaspałem, że tak powiem.
Ten Farek daje radę.
Mieliśmy nagrywać z Adamem, po, po, pomyślałem sobie chwilę, a e, położę się dosłownie na chwilkę, sobie poleżę.
No dał chłop przełam.
I co, budzę się, budzę się, budzę się rano, nie?
A odpocznę sobie.
Trzeba iść do szkoły. <laughs> Tak więc pozdrawiam.
Szczerze. Powiem ci szczerze, naprawdę dobre przebudzenie.
<laughs> Przebudzę.
Ja się pewnie przerzucałem pewnie z boku na bok wtedy.
<laughs>
No ale oj tam.
Dobra. A prawda, przecież tu słomy nie ma. Ogólnie patrzcie, jakie fajne ściernisko z rzepaku jest. Adam, ty też możesz zobaczyć. Bo ogólnie te tekstura rzepaku jest z trzynastki z Bolusiowa V pięć bodajże.
Mm, już idę.
Właśnie chciałem, bo tam fajne, fajne ścierniska były z tego.
Mhm, tak, chyba tak.
Fajne ścierniska były z trzynastki.
No fajnie chodzi.
No fajnie.
Myślę, że ten Fahr bardzo ciekawie chodzi.
Czekaj, bo tutaj trzeba jakoś... O.
Jak ładnie obkosisz.
Jadymy.
No, dobry z ciebie kombajnista.
No nie, fajny ten Fahr, nie? Powiem ci, że taki na tą serię jest w sam raz.
No.
Ale zapierdziela, może troszeczkę za szybko jednak. Wiesz co, dam, so, dam, dam sobie...
No na pewno nie, nie, nie przesadzaj aż bardzo, ale...
O, o tak o, już będzie lepiej.
Ale powinno być git.
Teraz jest... O, o tak o. I sześć na godzinę możemy śmiało sobie jeździć, myślę, że da radę.
No.
Ogólnie, Adam, u ciebie są jakieś fary w okolicy, czy nie?
No ten jeden, co ci mówiłem ostatnio.
A.
Trochę chyba większy on jest od niego.
Możliwe.
Ale, ale, ale nie, nie, no to tego jednego tylko znam. Więcej nie pamiętam. Nie, nie pamiętam, nie kojarzę, żeby coś takiego było.
Mhm. U nas jest M, u nas jest M siedemset pięćdziesiąt bodajże.
Jak nic. Nie, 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 naprawdę ja to ci powiem, że będzie ciężko, żebym ja to ogarnął.
No, no, no. Tak, to jest wujek ma. A co ty robisz właśnie?
Jakiś inny. Tego jednego. Ja teraz y, przygotowuję ten. E, no.
Stodołę.
Ziechę pod prasę. Nie.
A.
Stodoła to swoją drogą. Ale powiem ci szczerze, jak chodziłem, to nie miałem lagów, co nie?
Mhm.
Ale jak jadę czymś, to jednak wyczuwam to.
Haha.
Powiem ci, nie wiesz, jak wyłączyć tą kamerę taką dziwną, co ona tak przesuwa się? Nie kojarzysz tego?
Znaczy, ją, trze-, ją trzeba usunąć. Ja to, ja to jak ten.
Aha, a, tak, jak się nie wyłączy, tylko trzeba usunąć. Dobra, do.
Wyłączyć, wyłączyć się jej nie da, ale ja, ja ją ten.
Aha, to dobrze, dobrze gadasz.
Jak sobie grałem kiedyś o tako, jak nie miałem tego netu wtedy, to sobie grałem, to właśnie wypierdzieliłem ją po prostu. Trzeba skrypty usunąć i w moddesku te od linijki odpowiedzialne za czytanie skryptów i... Dobra, teraz musimy wjechać na łąkę trochę. Chyba, a może nie. E, sześćdziesiątka stoi. Teraz sobie ten klin taki dziwny tutaj obkosimy.
Hmm. Ja teraz tak sobie coś myślę.
Adam tam biega, sprinter.
I, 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 i ja myślę, że Że trzeba jeszcze zajeździć sześćdziesiątkę przed remontem.
No, weź się zajeździ, bo ogólnie będziemy remont robili. Jak nic, bo już tam zwolnicę, słuchajcie, tak już wyjął w tej sześćdziesiątce, że...
Boże, co tu nie wyje, chłopie.
<laughs> Tam nawet każda, każda śruba tam ma luzy.
To więcej wyje niż to jeździ. <laughs> Jeżeli w ogóle są śruby.
Ej, co się dzieje?
Zacznijmy od tego.
O Boże, o znak prawie zaczepiłem.
Znak zahaczył i ja nie wiedziałem też, o co ci chodzi, co nie? Myślałem, że to będziesz jeszcze cofał do tyłu, dlatego ci tak tyle miejsca zostawiłem. Ale powiem ci szczerze, że bardzo, bardzo ładna sieczkarnia jest do tego założona.
No, fajna.
Naprawdę.
Ogarnięta taka.
Tylko się, tylko się cieszyć, że takie coś w ogóle jest.
Ej, ogólnie kto tu ma gospodarkę na prawo? Czyje to jest?
A to pewnie Marian.
O kurna, pogiąłem ten.
Ej, Marian ci. Marian ci wpierdoli.
Pogiąłem header, pogiąłem header, wiesz? O kamień.
No to już będzie klepanko.
Dobra, wstaniemy.
Już będziesz sklepany.
Chcesz chwilę pokosić?
E, nie, pokaż sobie jeszcze chwilę, dobra?
Nie, no ale wiesz, tak na chwileczkę, żeby tylko zobaczyć jak.
Ja tutaj... Dobra, już zaraz tylko podjadę tam, jak to się mówi, na, na pole i, i cię znajdę na pewno.
Mhm.
Na pewno cię znajdę.
No teraz samo, samo na górkę wjeżdżam, także.
Przygotowuję ogólnie już do gry na, na pełnej, żeby się nie nudzić. Dobra, aha, no widzę cię, wyjechałem z gospodarki, to widzę cię. Zaraz tam podjadę.
Powiem wam, że wąski header niby. Wąski header, ale fajnie się nim kosi.
Wow, tutaj widzę kamień spod Biedronki.
Rzepak takim małym kombajnem, tak na jedno, nie? U nas, u nas nie widziałem, szczerze powiem wam ludzie, żeby małymi kombajnami kosić rzepak. Jak już to bizonami.
No jestem przy tobie.
Ale, ale takimi trzy metry nie za bardzo. O, jesteś? Dobra.
Tam.
Siadaj. Patrzcie, Adam, Adam kombajnista.
O.
Eee, poszły w ruch wszystkie paski. Łańcuchy można bardziej powiedzieć.
Dobra. Nie no, gitara się ma. Zajebiście, tu się ogólnie jedzie w środku.
No fajnie. Podoba mi się też. Koła pasowe się kręcą wszystkie. Chodzą, widać, dobra.
Nie no, zarąbiście. Szkoda, że tego.
Czekaj, ile masz, ile masz procent, bo nie patrzyłem tak ogólnie.
trzydzieści.
E, to jeszcze wykosi. On ma spory zbiornik chyba. Ale mu wyjął też zwolnicę temu farowi.
Mm. Ale powiem ci szczerze, dobrze chodzi.
No fajnie.
Myślałem, że gorzej będzie chodziło. Fajnie, cicho.
Ja też. Trzy metry, ale zobacz.
Nie przeszkadza mi.
Drugi przejazd. I już mamy, słuchajcie, tak jakbyśmy jakimś C X-em przejechali sześciometrowym.
<laughs> O Boże. Nie no, porównanie tutaj <laughs> naprawdę zabójcze.
Ej, tutaj naprawdę po dwóch razach jest szeroko.
No ale ja myślę, że na te gospodarki przydałby się jednak bizon. Tylko szkoda, że bizony lagują.
No, trzeba, by, trzeba będzie ogarnąć jakiegoś z mniejszym skryptem.
To mnie boli najbardziej z tego wszystkiego.
No to fara się kiedy sprzeda, kupi się.
A, bo tu jest ta druga kamera.
Tak, taka jakby stojąca, wiesz?
Mhm, to jest lepsza.
Nie wiem, nie, nie gubi, powiem ci, nie gubi. Mimo że stołu nie ma, to nie gubi. Ty patrz, dopiero wjechał i już jest na tym, na górce.
Nie wiem, na razie mi się podoba.
Tu ogólnie już powiem wam, zboże już suche, także też trzeba będzie kosić zaraz, póki deszczu nie ma.
Mhm. No jęczmień idzie od razu.
No, co my tu jeszcze mamy?
Tam już trzydziecha z prasą czeka.
Czekajcie. Tak? Na razie słomy nie ma, a prasa już przygotowana.
No jak? Jak wlecisz od razu w jęczmień po rzepaku, to
Ej, ale, ale, ale fajne ujęcie, nie? By było. Tylko chudu, chudy zabrać.
nagrywaj. <laughs>
<laughs> Nie, naprawdę, powiem ci. Weź sobie stań tutaj później, jak będę jechał, z tej perspektywy.
Dobra.
To człowieku.
To co jeszcze wymieniamy teraz? Jedziesz tu dalej?
Mhm, no, no, no.
Dobra.
No i w następnym odcinku chyba, nie wiem, u ciebie żniwa czy sianokosy robimy?
Nie no, żniwa u mnie też, tylko no u mnie dalej ciągną. Trzeba tu te żniwa lecieć, bo przecież...
No. Jęczmień wykosimy, a później sianokosy się zrobi. Bo, bo kontrola będzie...
No jo. Czy ja już w tym odcinku powoli zaczynam?
W sumie właśnie, możesz zacząć kosić już ty. I tą, o tą łąkę tutaj obok.
No tak, no bo co mam innego robić?
Co jest obok pola.
No to właśnie robię, kolego.
A, ta, a tamtą dużą...
To właśnie zaczynam.
A tą, a tą dużą łąkę tam obok tego pola, co oraliśmy na... Na jakimś odcinku się zrobi. E, fajnie już rzepak widać, że jest. A ile my się zadałem męczyli, żeby sita poustawiać w tym farze.
A no. Wygodnie nie było, ale da, daliśmy radę.
My nie damy rady.
E, jest dobrze.
Ogólnie zaczęliśmy równo nagrywać o równej godzinie, tak więc o dwudziestej trzeciej.
U. Wiadomo ile.
A teraz jest...
A ile ogólnie chcesz odcinka?
A, ze dwadzieścia pięć minut, może trzydzieści nawet, powiem ci.
Dobra. Ja sobie robię.
Wykosimy to pole na pewno, będziemy chcieli to pole wykosić.
No jo, ja będę chciał.
E, Adam, Adam tam już z kosiarką widzę.
Tak. Będę chciał tutaj ogarnąć tą, te łąki, tutaj pokosić powoli. Akurat tą trzydziestkę widać, że ona już słabo, słabo, już coraz gorzej, więc trzeba ją ogarnąć.
No, niby, niby te pięćdziesiąt dwa konie ma, ale ja już nie wiem, czy ona tyle ma.
Chyba dwa
<laughs> Dwa.
zostały jej.
Ona tak z każdym kilometrem konia jej ubywa.
Jest pięć dwa.
<laughs>
Na pewno nie przybywa. To jest najgorsze.
No, ja naprawdę zaje.
Nie, ale tak to nie, nie jest fatalnie, ale, ale mogło być o wiele lepiej.
Ogólnie, ogólnie nie wiem, nie wiem, gdzie są pedały gazu w tym farze.
Zobaczymy.
Nie widziałem żadnego. On na, on na wajchy chodzi tylko.
Czy ogólnie... Nie wiem, nie, nie, nie byłem jeszcze, nie. Byłem, byłem w parze ogólnie na żywo.
Ale nie zwróciłeś uwagi. A.
Ale nigdy... Ale nigdy jakoś nie myślałem o tym, nie?
Znaczy, tutaj, tutaj są, słuchaj, te, są dziury, że tak powiem, na pedały gazu, ale pedałów nie ma, nie?
Mhm. <laughs> Zajebali pedały, no. No jak żyć, pani premier, jak żyć?
Ale żeś Adam pokrzywił, o kurde.
Jak już...
Pijany to do domu.
Ale to...
No chodź zobacz tutaj.
A co żeś pokrzywił?
Ty żeś pokrzywił, chodź zobacz.
Dobra, to. Aż się boję, nie, ja tam nie idę, bo jeszcze...
Jechałeś tutaj? Patrzcie, Ad Adam pijak, Adam pijak.
Pozwierz mnie.
Kurde, naprawdę, słuchaj. Patrzcie. No dobra, zwracam honor, ja też pokrzywiłem.
O jest. Teraz to żeś dorąbał, kolego, naprawdę dorąbałeś.
<laughs> Trzeba było, Adam, nie ten, nie pić przed tymi żniwami, nie? <laughs>
Było, było. Kurna, żeśmy tak opijali tą gospodarkę, że ja jeszcze slalomem jeżdżę po łące.
No. O Boże.
Powoli, powoli, nie do rzeki, nie do rzeki. Umyłem co chociaż ten.
Co umyłeś?
Kosiarkę.
A.
Kosiarkę chociaż umyłem.
Nie, fajnie mi się kosi tym farem. Miałem jeździć ogólnie sześć siedem, ale jak chcemy się wyrobić z tym polem na odcinku, to to musimy troszeczkę dać mu w palnik.
Mm.
A jak nie gubi i tak, to... Adam, rękawice zostawiłeś w farze.
To można sobie spokojnie.
Leżą rękawice.
Kurde.
No.
Dało mi tak zimno w ręce.
Zaraz wezmę ci, przyniosę ich. Dobra, bierzemy rękawiczki dla Adama. Ło, aż za płot biegłem. <laughs> Do Staśka. Przyczepa zostawiona. Czekaj, Adam, rękawiczki ci niesę. O kurna, czekaj, żebym się...
Chodź, żebym cię nie wciągnął.
No właśnie.
To jest, to jest, spokojnie.
Masz, otwórz drzwi.
Otworzyłbym, ale nie wiem jak.
Numba cztery.
No poczekaj chwilę.
O.
A no tam, otwiera się.
No, trzymaj.
Bóg zapłać, dziękuję, na razie, zamykam, cześć.
O, cześć.
<laughs> Beka.
O kurde, a blisko podszedłem.
Tak szczerze, że... No, no, że cię nie hacło, to cudem.
Adam sześćdziesiąt już wykańcza.
Powiem ci szczerze.
<laughs> Dobra.
Łup, mnie rzuciło do rowu.
Biegniemy, słuchajcie, bo nie ma czasu. Dzisiaj Zaleski w pogodzie deszcz zapowiadał.
Kurna. Dawno Zaleskiego nie słyszałem. <laughs> To były czasy.
A fajnie, fajnie, fajnie kręci ten far, jak się go odpala.
No.
Nie, ogólnie spoko. Spoko mody, tylko sześćdziesiątka do renowacji i po robocie.
No i ogólnie, że tak powiem, analizowałem, co nam jeszcze brakuje, to brakuje nam, słuchaj, opryskiwacza, yy, rozrzutnika i właśnie coś tak jak mówiłeś na odcinku u siebie, czegoś do obornika.
Mhm. O, ale opryskiwacz to jeszcze daleko. Nie no, trzydziestka matura, więc nie ma co ryzykować, tylko osprzęt trzeba dokupić.
A, no, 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 no. W sumie właśnie.
Więc tu nie będziemy kombinować jakimiś zbędnymi modami, które będą przydatne tam dwa razy do roku.
<laughs>
Ale spoko, damy radę. Opryskiwacz też dopiero na wiosnę, więc
No, tak, damy radę jeszcze. Posprzedaje się te zboża.
na razie oprócz, oprócz rozrzutnika to nic nie musimy na siłę robić.
No. Rozrzutnik no to tak podstawa raczej, więc... Krowy mamy, więc pasowałoby coś.
No. O, ale mnie miotło jak szatan. Szczególnie wracam do domu, jak z takiego Deutscha zajebistego widziałem.
Tak?
Kurde, takie bydle, że jego obciążnik to był chyba jak pół Mazdy, co nie?
Ja ostatnio... <laughs>
Ja pierdykam, mówię, skąd to się wzięło.
To jest bydle. Ja widziałem kiedyś ten... Były takie dożynki.
Tak szybko jechałem, że nie zauważyłem nawet, co to za wersja.
O, słuchaj, ja wiem. Może z sześć siedem lat temu. Na takich dożynkach byłem w takiej wsi niedaleko.
Hmm.
To tam było, była taka atrakcja, że właśnie można było się agrotronem jakimś przejechać Deutz-Fahrem, ale jaki to był, to ci nie powiem, bo z...
No.
choćbyś miał mnie zabić, ja ci nie powiem, jaki to był, nie? Nie pamiętam po prostu.
No, ja też to samo, ale to jest z tych, tych nowszych, to jest ta siódma generacja, chyba coś takiego, siedem, coś tam.
No tamten jeszcze, tamten jeszcze miał ten stary przód, no bo wiadomo. Jak, jak mówisz?
No to nie. Ta najnowsza generacja to jest chyba siedem coś tam, co nie?
No teraz szóstki, siódemki, dziewiątki.
Nie no, no dziewiątkę to nie, bo to nie od najnowszych, ale, ale mordę miało już...
Nie, dziewiątka tak. dziewięć trzy cztery zero T T V, na przykład ta, co będzie w siedemnastce.
No tak, ale to nie, to mi się zdaje, że to jest coś siedem, coś tam będzie.
No, no.
Nie wiem, ale i tak mi się zdaje.
A ta, ta wielka taka, co ma trz-, prawie trzysta koni.
No.
A
Też tak mi się właśnie zdaje, bo, ale mordę ma już z tych nowszych, więc...
ta, co w F S-ie jest podstawowa.
Więc powiem ci...
Zobacz sobie w tym sklepie. Czy to jest to?
Powiem ci, że zaraz zobaczę właśnie.
No, mi się wydaje, że... No jak mówisz, że siódemka.
No nie, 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 nie. Jeszcze chyba nowszy ma przód.
Jeszcze?
Tak mi się zdaje. Albo ten sam. Teraz to żeś mnie zmylił.
Nie no, ten sam chyba, bo siódemka po liftingu jeszcze nie wyszła.
Mm, powiem ci, że byłem tak zdziwiony. Tak byłem ogólnie zdziwiony tym ciągnikiem, że jedzie coś takiego. A przyczepę to miał kurna autosankę większą tą taką, co nie?
Boże.
Więc takie pozdro trochę. A to mnie tak zaskoczyło, że taka fura. I ten obciążnik był tak pierdzielony duży, że szacun.
<laughs> Adama Mazda jakby położyć, to by... To by, to by było, no.
Przygniótł był, jak nic. Jakby na masce położył, to by mi silnik zgnietło.
O Boże. E, Adam tam... Ty jedną połowę kosisz, czy, czy dwie?
Obydwie tam już skoszyłem.
No.
No i ogólnie jak skończysz, jak uda ci się, to jeszcze możesz pozgrabiać, nie? Zawsze będziesz...
Znaczy, no, na razie w tym odcinku to ja kombinuję.
A tak na przykład na następnym odcinku ja będę to prasował, czy jakoś tak u ciebie.
No. Bo nie, miotło.
Widać tego fara z, tam od ciebie, czy nie?
Miotam tam jak szatan.
O kurde, już zbiornik prawie pełen.
Tak. Jestem przy tobie.
Jestem przy tobie, jak, jak to brzmi. <laughs>
Jestem przy tobie. Ogólnie to mógłbym wjechać z talerzówką tu nawet. No już na ten.
No, jak skończysz kosić? Czy tylko pod sześćdziesiąt obowiązkowo, bo trzydzieści to połamiesz przy tym talerzówce.
Dobra, na razie. Trzydziecha to już jest jakby to odłożona do prasy, więc nie ma co ją tam dręczyć.
No, trzydziecha. Trzydziecha jest ogólnie nasza starsza jak ten. Jak sześćdziesiątka, sześćdziesiątka jest bardziej zajechana. <laughs>
A ja. Wiadomo, no, trzydziecha mniej używana, to i się dbało o nią.
No właśnie.
To to, to do wszystkiego leciało. Gnój, nie gnój, gnojowica, obornik, rdza <clears throat> i takie inne tego typu.
Ale będziesz musiał Adam coś zrobić w tym farze, bo dymi. No, czarny dym.
Uuu.
Nie mamy papieża. <laughs>
Czarno to widzę. Naprawdę.
No.
Powiem ci, takie, takie dziwne lagi mam. Bardzo dziwne.
Jakie dziwne.
Takie raz jest fajnie płynnie, potem taka, takie, takie jakby przymrużenie, utnie mnie na sekundę, takie, takie dziwne. Nie, bo ogólnie jakie, jedyne jakie lagi mam to u Bolka, więc takie sobie porównanie to i tak jest całkiem dobrze.
Jak na mój internet jeszcze co jest słabszy teoretycznie od niego, nie?
Jak na, no to, to tutaj teoretycznie jakbyś miał lepszy. Bo mówię, no tamto nie mogłem w ogóle, wczoraj na przykład nie mogłem kierować yy, tym ciągnikiem.
<laughs> Deutschem.
No.
Nowy ciąg...
No drzewo, kurna, masakra.
Nowy ciągnik z dopłat, a ten.
No.
A, a pogięty cały.
A drzewo zaliczone. No.
E, no dwie połowy.
Nie, to, to mnie trochę rozbiło, ale...
Na dwie połowy kosisz, widzę.
Tak.
No i ogólnie kończymy to pole. Mamy dwadzieścia minut odcinka. Samo dobrze będzie.
No i akurat, czyli tak jak chciałeś, tak masz. Nie no, a ja powinienem skosić.
Fajnie, fajnie.
Myślę, że nie, może nie skoszę wszystkiego.
Szczerze powiem wam, ludzie, myślałem, że będę miał większe, że tak powiem, lagi na tym. Może nie tyle lagi, co mniej F P S-ów myślałem, że będę miał. A, a mam dwadzieścia dwa.
No, no nie wiem. Nie mało wymagająca mapa naprawdę, więc...
dwadzieścia dwa.
Nie, no mało, nie, nie mam, nie mam dużo.
Ale, ale żeby, żeby, żeby tak się wydawało, że jest jakoś strasznie lagująco, to powiem ci nie. Zobaczysz na odcinku, że nie jest źle.
Nie no, ja miałem, ja miałem, mówię, wczoraj miałem, znaczy przedwczoraj miałem osiemdziesiąt do, do dwustu w niektórych momentach, więc...
Nie. Bo ja wy-, zrobiłem ją, że tak powiem. Już. I jeszcze raz ją przerzuciłem na ten, na nowo, żeby wszystkie nie, te niepotrzebne tekstury wypierdzieliło, nie?
Mhm, mhm.
No i na jeden zbiornik samo wejdzie.
No ja należę pak mało sypie, to się nie ma co dziwić.
No. Jak to nie, nie, nie pryskane?
Powiem ci szczerze, że ja może opitolę. Opitolę może te łąki, bo ogólnie tam mamy łąkę, czy jeszcze jakąś?
Mamy, mamy. Jeszcze mamy lucernową, że tak powiem, łąkę. I, i zwykłą jeszcze jedną.
A, no tak.
O, jakaś grzywa mi tu została tak zwana.
Upa.
Nie wiem, czy to wezmę naraz. E tam. Ale on, ale on ma skręt szybki. Nie trzeba tak szybko odbijać tym farem.
Mhm.
A nie, zebrałem to. Dobra. Easy. Easy peasy lemon squeezy.
Ta gitara.
Ale tego już nie zebrałem. To się będzie wracać, to się to zbierze. O, dwadzieścia jeden minut odcinka, także... Ja, jak,
Moim zdaniem żniwa rzepaczane udane.
jak najbardziej. Kombajn też się spisuje.
Trzeba będzie go zajeździć, bo dużo pól mamy, powiem ci szczerze.
No. A nie, no samo, samo akurat powiem ci, pola są ogólnie wszystkie prawie tej samej wielkości.
Teraz tak oglądam. Dopiero widzę, że te...
To akurat będzie starczały będą na odcinki, tak więc...
No.
Dobra, jedziemy.
No myślę, że... Znaczy tu jest to, co teraz jestem, to jest dość trochę duże. Szerokie, może tak powiem, więc będzie ciężko, ale będziemy ogarniać.
Dobra.
Tutaj bardziej te pola są pod bizona, naprawdę. Bizon tutaj by fajnie wpadł, to by sobie poradził.
No, bizon tak. Bizon by to miał fajne.
Ale myślę, że na razie po, poczekamy.
No wiesz, no już funduszy zbrakło. Poszło na gospodarkę najwięcej, bo my tu ogólnie z bidnej wsi się przeprowadzili.
Zbigniew.
<laughs>
Zbigniew.
Stonoga.
Zbigniew, Zbigniew. <laughs> Boże, co dorąbał porównanie od razu. Chyba na, najlepszy rolnik w Polsce, tak?
<laughs> osiemdziesiąt osiem procent, czyli tak...
Głosuję na niego.
O, ruła, ruła pójdzie w ruch.
To darmo. Lua, lua.
Dobra, far niech się sypie, ogólnie bardzo autonomiczny jest, że tak powiem. Automatyczny może bardziej. Nie wiem jak to nazwać, bo z-, na zgaszonym silniku wysypuje, tak więc...
Autonomiczny.
Tak więc pozdrawiam.
Także żyć, nie umierać.
Trzeba przez rów przeskoczę. O, jeszcze sobie gumiaki całe chyba zgrałem w tym błocie. S-, Szedłbym do ciebie, ale nie masz modu pasażera.
Ewentu- <laughs> ewentualnie mogę ci tylko wciągnąć przez kosiarkę.
<laughs> Ogólnie fajna, fajna tekstura skoszonej trawy.
Hmm?
Nie, ogólnie fajne. Ten jak idzie, patrz tą ruską kosiarką.
Ogólnie fajnie to wygląda. Właśnie trochę za szybko teraz tak patrzę.
No i ogólnie pewnie far się już wysypał, tak więc będziemy kończyć za chwilę. Podejdziemy tylko jeszcze tam pod niego.
Ciekawe w ogóle jak to on, on sypie szybko czy wolno?
Spro... Jeszcze sypie, słuchaj.
Ja nie widzę. Oj, poczekaj, bo ja nie widzę.
E, no fajnie sypie, jak tak wolno, realistycznie.
O nie widzę, ty, ale bekowo.
O, już przestał.
O, wysypał się.
A miał, a miał, on ma chyba trzy i pół tony wchodzi. Takie F S-owe.
Ty, całkiem fajna ta. Fajna tekstura tego rzepaku na przyczepie.
No, oryginalna. <laughs>
Nie, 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 oryginalna jest inna.
Oj, chyba nie.
Chyba.
Nie wiem. Faj-, fajne ściernisko zostało ogólnie.
A może i nawet. Powiem ci, że nie.
Dobra, opuścimy sobie motowidła.
Tak, to przyznam. Jadź do domu.
I wracamy do domu. I tam za-, sobie zakończymy odcinek. Bo już dwadzieścia cztery minuty, także samo dobrze.
Idę się wprowadzić.
Trzeba teraz zwolnię troszeczkę, żeby nie było.
Kurde, jak stoję tak w bramie i ty jedziesz, to, to czuję się, jakbym normalnie w realu wprowadzał cię.
Czekaj. Wyrobimy się? Nie bardzo.
Dawaj, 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 nie, nie, nie ma szans. To bardzo odbijesz w lewo chyba.
A.
Stój.
O! Przed samym dziobem. Przed samym słupkiem, znaczy.
No i teraz idziesz, dawaj, idziesz, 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 no.
No i teraz... Nie, akurat to jest dobre, że on wchodzi, wchodzi przez bramę, nie?
Teraz ta mała, no. O, daj na luzie.
Dobra, wiesz co, my go postawimy tutaj.
Znaczy pod wiadą trzeba było tak tylko maźnąć.
Nie, nie, bo my go czyścić będziemy. Sita trzeba będzie jeszcze na jęczmień ustawić.
No jo. Dobra, opuść gościa i, i, i tyle w temacie.
No, tak więc, słuchajcie. Ty ogólnie wysiadłem jeszcze w powietrzu, bo nie opuściłem kamery. <laughs> Tak więc, żniwa rzepaczane myślę, że można uznać za udane.
Ładno.
Sianokosy, jak tam? Udane?
Bardzo, bardzo, powiem ci szczerze, że naprawdę mi się podobały.
No, także se-, sezon, sezon, czy tam raczej seria, nazywajcie to jak chcecie, zaczyna się całkiem fajnie, myślę. E, na kolejny odcinek zapraszam do Adama oczywiście.
A jak?
A w tym odcinku to już będzie na tyle, tak więc łapkujcie, komentujcie, jeśli jeszcze nie zostawiliście suba, no to go zostawcie.
Tak.
Do Adama chyba nie muszę zapraszać. <laughs> Tak więc...
Nie, no zapraszam, zapraszam.
Znaczy wiesz, no na pewno dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi to jest właśnie od ciebie, nie?
<laughs>
Tak więc... Tak więc co?
Oj tam, oj tam, ale może być te dwa procent, a może trzy, ewentualnie dziesięć, których na przykład mnie jeszcze nie widziało i, i mogą wejść i dać mi suba i to zawsze plus.
Dobra, czekaj.
Powiem, że się wybiłem na tobie.
<laughs> Weź odwróć się do mnie przodem, będzie fajny, fajna końcówka. Tak więc yy, do kolejnego odcinka.
Końcówka.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.